Hejka widzowie, dzisiaj szybki tutorial na mostek ze stania. Okej, pierwsza chyba najważniejsza rzecz to jest, jak robicie mostek, to nie robicie tak po prostu, tylko zobaczcie, wyginamy tak plecy. I wtedy jest o wiele łatwiej. Dobra, potem robimy przy ścianie właśnie z tym wygięciem. Powoli schodzimy sobie na dół, tak po kilka razy i stajemy do góry, poćwiczcie sobie. Ok, następny krok, trzeci, to jest, jak już będziecie dość pewni przy ścianie, to możecie powolutku tak próbować na materacu. Powolutku, nie śpieszymy się. Powolutku sobie próbujecie. No. I jak już będziecie pewni na materacu, dobrze będzie wychodziło kilka razy z rzędu, to możecie próbować na ziemi też powoli. Wstajemy, nie musicie się śpieszyć. Subskrybujcie, bajo, nigdy.